Twoje myśli i emocje to Twoje dzieło, ale to, czy dasz się im pochłonąć, czy nauczysz się nimi zarządzać, to też Twoje dzieło. W pracy często mówimy o presji, stresie czy wypaleniu. Odpowiedzialność zrzucamy na system, na szefa, na deadline'y. Ale prawda jest taka, że największą presję tworzymy sobie sami. Przez nadmierne analizowanie, dopisywanie historii i budowanie scenariuszy w głowie. Masz prawo czuć emocje. Masz prawo do zwątpienia, strachu czy frustracji. Pamiętaj, że to ty decydujesz, czy staną się twoim paliwem, czy więzieniem. W pracy nie wygrasz z każdym zadaniem, ale możesz wygrać z własnym chaosem. Możesz nauczyć się zauważać, co w tobie się rodzi i wybrać, jak chcesz, jak na to odpowiedzieć. Zadaj sobie teraz pytanie, ile razy to nie zadanie było problemem, ale twoje przywiązanie do myśli o nim? Kolejne pytanie, czy to naprawdę praca cię stresuje, czy raczej to, że karmisz się wizją, że sobie nie poradzisz? Zatem twoje emocje są faktem, ale to, co z nimi zrobisz, jest już twoim wyborem.